Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. No i jak widzicie, przed nami tutaj stoi Nissan GTR, którego zdobyliśmy w poprzednim odcinku z tym kosmicznym bodykitem. Ja wam w ogóle pokażę, jak tutaj wygląda silnik, bo zobaczcie, że mamy go praktycznie całego widocznego. Tutaj maska zaczyna się od połowy, te wydechy idą praktycznie bezpośrednio od silnika. Tutaj jeszcze mamy z tej strony i z drugiej kolejne rury wydechowe. Jak widzicie, zmieniłem mu kalkomanię na taką biało-czerwoną, zmieniłem też tutaj felgi, no i tablicę rejestracyjną, całą resztę zostawiłem. Natomiast ten samochód wymaksowałem maksymalnie do klasy S+ i właśnie dzisiaj w tej klasie będziemy rozgrywali swoje pierwsze wyścigi. No i jak widzicie, jeszcze dodatkowo tutaj przebrałem swoją postać, żeby tutaj bardzo fajnie z tym autem fitowała. Natomiast przejdźmy sobie do zakładki Graj, ponieważ tutaj, jak widzicie, mamy nowy tydzień, ostatni tydzień w grze. Mam nadzieję, że go fajnie wykorzystamy. No i tutaj pojawiają nam się pierwsze zawody, słuchajcie, w S+. Tutaj za 8000 i tutaj za 36, tak więc ja chyba w pierwszej kolejności sobie te zawody rozegram. Próba prędkości. Poznamy nowych rywali. W ogóle właśnie ta trasa praktycznie przebiega przez połowę mapy, tak więc może być ciekawie, tak więc bierzemy te zawody i lecimy.
Hej, jak się trzymasz po tym wszystkim?
Dobrze. Jak mówiłeś, jestem pretendentką. Znajdziemy sposób, żeby zapłacić wpisowe za grant. Z Tess czy bez.
Jasne, że tak. Tak myślałem o Jasmine. Cały ten Alek raczej nie jest gościem, który lubi tracić kasę. Myślisz, że ona się postawi, czy odpuści wyścig?
Szczerze? Nie mam pojęcia. To wszystko stało się tak szybko. Potrzebuję czasu, żeby to ogarnąć.
Tak jak i ja.
Jak czegoś się dowiem, dam znać.
Dzięki. Do zobaczenia w warsztacie.
No jestem ciekaw, jak ta sytuacja z Tess się dalej rozegra, bo nas troszeczkę zawiodła, jakby nie patrzeć, w tej ostatniej scence. Ale jako że mamy teraz wyścigi w S+, to pojawiają nam się nowi rywale, nowe twarze i w sumie nie tylko, bo zwróćcie uwagę, że za plecami naszego rywala jest La Ferrari, które pojawia nam się tutaj pierwszy raz na naszym zlocie. Zobaczmy, czy jakieś inne nowe twarze nam się pojawiają. O proszę, no tą twarz już znamy, natomiast tak jak obiecał, tak też zrobił, w końcu będzie okazja się tutaj z nim pościgać, tak więc cieszy mnie to bardzo. A ten Merol, ja go kojarzę z tych filmów, które dla was nagrywałem przed premierą gry, jakieś tam twórcy nam pokazywali tego Merola, ale czy my już się z nim ścigaliśmy? Nie wiem, jeśli tak, to pewnie gdzieś tam na końcu ten ziomeczek jeździł, bo nie pamiętam go po prostu <laughs> najnormalniej w świecie.
Nie wyróżniał się może jakoś tutaj bardzo, natomiast zobaczmy, co tutaj ci rywale pokażą w tym wyścigu. Tak więc bierzemy sobie oczywiście GTR-a wymaksowanego. Zakład 1750 dolarów. Okej, tak więc lecimy. Nie wiem kompletnie, czego się spodziewać po nowych rywalach. Ale fajnie zobaczyć naprawdę nowe twarze, nowe animacje.
Do donuts, go nuts, let's go crazy.
Zrobię ci krzywdę, jeśli wygrasz.
No, powiem, że start nam tutaj zdecydowanie wyszedł.
Patrol włącza się do pościgu za podejrzanym pojazdem.
Zobaczcie, z jakimi my tutaj prędkościami jeździmy. To jest coś, do czego ja nie jestem przyzwyczajony. Z takimi prędkościami to jeździłem, jak mieliśmy fury pożyczone.
Centrala, patrol dołącza do zawadu. Jesteśmy gotowi załatwić ścigany wóz.
To niestety sprawia, że naprawdę ten świat nam szybko tutaj mija. I ja mówię to z perspektywy oczywiście jak gram, wy jak sobie oglądacie, to pewnie inaczej to wszystko odbieracie. Ale naprawdę trzeba mieć oczy szeroko otwarte, bo można w coś wyrżnąć, coś nam może wyjechać.
Patrol dołącza do pościgu za podejrzanym wozem.
W takiej prędkości naprawdę ciężko nad autem zapanować, mimo że ten GTR jest tutaj naprawdę stabilny dosyć mocno.
Man, I'm still right behind you.
No ale to jak wiecie, delikatnie tutaj muskam sobie o ten analog.
Centrala, nie chcę nic mówić, ale wypadamy z pościgu.
Bym wykonał jakiś ostrzejszy manewr, to byłby większy problem. Kurde, aż strach tego zrywu używać, bo nagle auto dużo szybciej jedzie. Ciężko je opanować. Nie wiem, taki zestresowany, powiem wam, jadę. Naprawdę. W ogóle też miałem wam to już mówić w poprzednim odcinku, jak z Rokiem jechaliśmy, <laughs> że dziwne to troszeczkę jest, jak nasza bohaterka mówi po polsku, on po angielsku, się dogadują, nie? Podobnie jest w na przykład materiałach Kosakowskiego, albo chyba też, o fuck, Martyna Wojciechowska też tak chyba ma w programach, nie? Że tak jest to pomontowane, że ona mówi, wiecie, po polsku, wszyscy ją rozumieją, nie?
Patrol prowadzi pościg.
Tak jest cięcie odpowiednio tutaj zrobione i to jest akurat jeszcze takie normalne, nie? <laughs> Ale jak tutaj nasza bohaterka mówi po polsku, on po angielsku i się jakoś dogadują, to takie troszkę komicznie brzmi, nie? I teraz też wszyscy tutaj praktycznie przeciwnicy mówią po polsku, a tylko on po angielsku, nie?
Patrol wycofuje się z pościgu.
Ale zobaczcie, jak tutaj siedzą mi na plecach. Ja też, jako że jadę pierwszy... Kurde, nie mam. Albo i dobra, mam. <laughs> Chciałem powiedzieć, że nie mam się na kim boostować, ale... Pojawiła nam się taka opcja.
Right behind you.
Jedź swoje, a nie gadaj mi tutaj, dekoncentrujesz <laughs> mnie. Ale to jest jakaś taktyka, nie? To jest jakaś taktyka na mnie. Żeby mnie dekoncentrować. Ja nie mam zbyt dobrej podzielnej uwagi, tak więc...
Patrol gotowy do zatrzymania celu.
No, znalazł chyba sposób na mnie. Będzie mnie zagadywał ciągle. Proszę, proszę, nie.
Centrala, my też nie chcemy załapać.
O, ale tam było już naprawdę niebezpiecznie. <laughs> Się lekko odbiłem od auta. Ej, co ten samochód taki poobijany? Ja go... Ej, ja nie kończyłem wyścigu w takiej formie. <laughs> Wydaje mi się, że lepiej wyglądałem. Ale czekajcie, polecimy sobie na kolejne zawody. I... O! Czy to jest w końcu ten wyścig przy skoczni? Ja na niego tak bardzo czekałem. Ja wiele razy wam mówiłem, kurde, w końcu dawajcie wyścig wokół skoczni i mamy to, tak? Więc jadę, mimo że wygrana nie jest jakaś duża, bo tutaj zobaczcie, możemy dużo więcej wygrać. Te zawody sobie też oczywiście przejedziemy. I tutaj mamy, ale te zdecydowanie najbardziej mnie na ten moment ciekawią, tak? Więc lecimy tam. Trzeba się jeszcze policji pozbyć, ale na szczęście mamy drugi poziom, więc powinno to pójść łatwo.
Na autostradę!
I teraz też przemieszczanie się, nie? Z punktu A do punktu B będzie łatwo. Ale czemu ten samochód jest taki zniszczony?
AWD na miejscu i gotowy do pomocy.
Zobaczcie, mam cały pasek zdrowia praktycznie. Ale to jest chyba też coś, o czym nie mówiłem wam, a jestem zaskoczony tak pozytywnie. To to, że
Ruszajcie do Lake Zgubiliśmy tam ścigany wóz.
naprawdę bardzo fajnie w porównaniu do Forzy niszczą się tutaj auta. Ja zawsze te wszystkie gry usprawiedliwiałem, że nie ma modelu zniszczeń jakiegoś super, bo licencja, nie? Zawsze tak mówiłem, ale Need for Speed pokazuje.
Jas?
Słuchaj, gliny na serio chcą zamknąć Grand. Już się wzięli do roboty. Nie będzie łatwo się poruszać.
Tak, już to widzę. Zaraz, dlaczego ty mi to mówisz?
Może wolę cię zobaczyć w tym finale niż w pudle. Na razie.
Chwila, co jest grane z Alekiem? Jas?
Kurczę, szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że do nas zadzwoni, też w takim charakterze, żeby nas ostrzec, by chciała dla nas dobrze. Też od drugiego tygodnia coś dziwnego się z Tess dzieje. Odnoszę wrażenie, że tam za naszymi plecami odgrywa się coś naprawdę niedobrego. Natomiast na ten moment Tylko takie wnioski tutaj mogę wysnuć. Nie wiem, jak jest naprawdę, natomiast coś mi w niej nie pasuje. Nie wiem, czy wy też takie wrażenie odnosicie. Jakaś taka kurde szemrana ta dziewczyna się tutaj mi wydaje. No ale okej, jesteśmy już tutaj w okolicy, tak więc wjeżdżamy do garażu i rozgrywamy ten wyścig. Okej, to wybieramy sobie, moi drodzy, te zawody. Nie ma wpisowego, tak więc nie ma tutaj się bać, że coś stracimy. Co najwyżej w zakładzie możemy stracić. Ale miejmy nadzieję, że nie. Ja już tutaj jeździłem po tym torze, pamiętacie, w odcinku sobie testowałem go. Wiem, że w jednym momencie trzeba gaz odpuścić. A, tutaj będziemy jechali w drugą stronę. Okej. <laughs> No ale fajna jest ta animacja. <laughs> Taki podjarany jest, nie? Tym ściganiem.
Let's turn up, burn out. Let's get it.
Ale ten GTR ma boosta na starcie.
Zrobię ci krzywdę, jeśli wygrasz.
Ja cię kręcę.
Aha, drugi raz ci na to nie pozwolę.
Dobra, delikatnie w tym zakręcie.
Chciałabym, żeby po prostu dali nam się pościgać.
Ścigamy podejrzanych.
I'm still gonna come in first. Don't even matter.
Czuję się, jakbym tutaj w tej okolicy mieszkał, na co dzień jeździł jako dzieciak po tym torze. I nagle w końcu mógł w rodzinnych miejscach pokazać swoje umiejętności. Ale ten GTR jest przekocurem, co tu się dzieje?
AWD zbyt mocno oberwał. Wypadamy z gry.
Ja tu planuję, słuchajcie, jakieś Aventadory pokupować, Ferrarkę otrzymać. A my tu jeszcze nie mamy końca wyścigu. A patrzcie, że już pomału dublujemy rywala. Tak, zdublowany. Nie mam pytań, nie mam pytań, moi drodzy.
If it ain't first, I don't want it.
Ja bym tutaj, wiecie co, nawet sobie przejechał jakiś wyścig wytrzymałościowy, nie wiem, godzinny na przykład. <laughs> Szkoda, że takich wyścigów nie ma, żeby sobie można było kasę pofarmić. Nie goni nas policja, więc wiecie co? Ja bym sobie z chęcią pojechał na skocznię i wykonał skok na 3 gwiazdki, bo wydaje mi się, że ten GTR tutaj naprawdę będzie się fajnie nadawał nie tylko pod wyścigi, ale też właśnie pod jakieś skocznie, pod jakieś próby prędkości, fotoradary.
Jedziemy sobie nim tutaj, ale też zobaczcie, jak nam szybko te zrywy, nie? Tutaj się napełniają. Nie wiem, co ja tam za części pomontowałem do niego. Ale teraz tak. Zrobimy sobie tak, moi drodzy. Tutaj trzeba troszkę zjechać. Możemy sobie w ten sposób nabić tutaj, zobaczcie, cały pasek. I proszę bardzo, 4,5 tysiąca. Co tutaj się dzieje? Powiem wam, że pojeździłem sobie kilka wyścigów w klasie S i sporo na tym zarobiłem, bo zobaczcie, że mamy już ponad 122 tysiące dolców, co jest fajnym wynikiem, ale... O, jest już policja. No ale powiem wam, że w klasie S+ jedzie się zupełnie inaczej. Niebo a ziemia. Natomiast chciałem sobie sprawdzić, czy tym autem już tutaj mogę atakować te wszystkie strefy na 3 gwiazdki. Strefy i różne fotoradary i na to wychodzi, że tak. A wiecie, że jak mamy fajny wozik pod te wszystkie strefy pomiarowe i tym podobne rzeczy, to możemy też odblokować masę nowych furek. Słuchajcie, polecimy. Nie jestem rozpędzony. Też trzeba do tych stref się przygotowywać, do dobrej strony atakować. Już mamy takie perki, powiem wam, w tym aucie, że zobaczcie, policja nas w ogóle nie jest w stanie złapać, nie? I zobaczcie, bez jakiegoś większego starania mamy 3 gwiazdki. Wprawdzie nie jest to 100%, do czego będę osobiście dążył, natomiast no fajne wyniki tutaj możemy uzyskać. Tutaj widzę, że jest jakiś billboard do zniszczenia. Już z doświadczenia wiem, że jak przejeżdżam obok czegoś takiego, to warto sobie to rozwalić już tutaj. Pobawimy się jeszcze na kilku fotoradarach i na próbach prędkości. Słuchajcie, jak tu wjechać? Jak tu wjechać? Okej, <laughs> udało się, ale z ledwością tam zahaczyłem. Pojedziemy sobie, moi drodzy, w to miejsce. Czekajcie, do zebrania. O, i gdzieś tutaj, w tym miejscu. Czekajcie, bo jakieś nam się tutaj pojawiają powiadomienia. O Boże, ile tego, ile tego. Jakieś efekty jazdy nowe. No patrzcie, tutaj nam zostało ostatnie graffiti i właśnie chciałem, jak już zacznie się nowy tydzień, sobie właśnie zdobyć to ostatnie graffiti na odcinku. No i zobaczcie, tutaj za 80 graffiti mamy Ferrarkę 488, zaraz ją zdobędziemy. Za niedźwiedzie, za zbieranie niedźwiedzi mamy BMW M4 i za 150 gwiazdek na fotoradarach, co tym autem będzie banalne, będziemy mieć Aventadora, tak więc kurde, w końcu można te strefy pomiarowe, fotoradary atakować. Zastanawiam się, czy to na dole będzie, czy gdzie, ale chyba na dole.
I proszę bardzo, ostatni graffiti. Okej, pojawia się jakaś informacja, że mamy Ferrari. Tak! I zobaczcie, mamy informację, że ten samochód jest dostępny do zakupu za 231 tysięcy, ale my go dostajemy za friko. I z tego się orientuję, dostajemy go nie tylko na singlu, ale też na multi chyba. Tak więc, moi drodzy, 2 z 7 kamieni milowych tutaj zdobyliśmy w drodze do <laughs> 100%. Tak sobie teraz tutaj jeżdżę po mapce, robię te różne skoki, próby prędkości i tym podobne rzeczy i powiem wam, że jestem w szoku. Myślałem, że to będzie jakiś samochód, trzeba specjalny przygotować. A ten GTR, zobaczcie sami, radzi sobie rewelacyjnie. <laughs> Kolejna osoba pokonana. Jadę sobie jeszcze, moi drodzy, przez jedną strefę, z którą do tej pory miałem problemy. Ja chcę 100% i proszę bardzo, z łatwością. Tutaj widzę, że przed nami jest jeszcze fotoradar i tutaj mamy jakąś strefę prędkości i tutaj kolejny fotoradar. Tak więc polecimy sobie tutaj jeszcze na wprost, zawrócimy i zobaczymy, czy się uda wszystko na 3 gwiazdki zrobić. Tak więc lecimy. Cały czas prosto, tak? Na to wychodzi. Dobra, jeden fotoradar zaliczony. Tutaj jest ta strefa i to jest taki zawrót, nie? Tak, tutaj. O kurde. Nie wyrobiłem, <laughs> nie wyrobiłem. Za duża prędkość, dobra. Odpuśćmy tą strefę, a przeatakujmy fotoradar. Jeżeli sobie zawrócimy i tą strefę jeszcze pokonamy. Bez najmniejszych problemów. Bez najmniejszych problemów, moi drodzy. Dobra. Tamta strefa jeszcze mi nie daje spokoju, <laughs> więc jedziemy ją zaatakować. Ale powiem wam naprawdę frajdę i radochę jeżdżąc tym GTR-em. Jest rewelacja. W sumie na dobrą sprawę ten samochód by mi wystarczył, żeby już móc tutaj brać udział w finale.
No powiem tak, nic nam się tutaj nie opiera. Kurde, gdzie się nie pojawi pełno policji, ale mamy tu jeszcze jakąś skocznię, więc chciałem takim miłym akcentem, zdobywając 100% właśnie jak w tym momencie, zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawiajcie koniecznie łapki w górę, a ja teraz uciekam tej policji. A porobię sobie jeszcze jakieś fotoradary, strefy na 3 gwiazdki, aby w kolejnych odcinkach mieć fajne furki do tuningu, do zabawy. Tak więc żegnam się z wami w tym miejscu. No i na teraz to by było tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym <laughs> odcinku. Jeszcze kolejna strefa na 100%. Będzie teraz, słuchajcie, w tym S plusie fajna zabawa. Trzymajcie się. Cześć!